Pracowity dzień, drodzy Państwo. Drugie auto chcę tu Państwu zaprezentować. Jest to Skoda Yeti, model po liftingu, silnik benzynowy. Samochód pochodzi z polskiego salonu. Był tu zakupiony w Salon Polska, drodzy Państwo, użytkowany w jednej rodzinie. Miał przed nami dwóch właścicieli, ale to było w jednej rodzinie użytkowany ten samochód. Drodzy Państwo, tutaj jest dowód rejestracyjny, na którym widać numer rejestracyjny, numer nadwozia oraz data pierwszej rejestracji, dziewiątego stycznia dwa tysiące piętnastego rok. Są to potrzebne dane do weryfikacji historii tego pojazdu i potwierdzenia przebiegu. A przebieg jest niewielki, bo ma przejechane jedyne siedemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów ten samochód. Także zapraszamy, jeśli ktoś szuka z niedużym przebiegu, przebiegiem Skody Yeti, zapraszamy do nas, do naszego komisu Auto Lew Lewandowski, który znajduje się w Elblągu przy ulicy Bociania dwa. Drodzy Państwo, opony Pirelli wyglądają jak nowe, tarcze hamulcowe, nówki. My musieliśmy założyć te tarcze, gdyż one były oryginalne, jeszcze nigdy nie były zmieniane, wyglądały brzydko. Na stronie l e f kropka p l będą wszystkie informacje o tym samochodzie. Cena i około czterdziestu zdjęć. Wszystko tam zobaczycie lub zapraszamy osobiście do Elbląga, ulica Bociania dwa. Hak holowniczy jest, czujniki cof-, cofania są. Drodzy Państwo, auto czyste, zadbane. Proszę zobaczyć, jak wygląda bagażnik. Koło zapasowe jest. Tu ma też takie różne haczyki, żeby sobie zamocować siatkę. Tu jest również dodatkowa siatka, gaśnica, trójkąt. Fotel oczywiście można położyć. Znacznie wtedy zwiększa się przestrzeń bagażowa. Drodzy Państwo, auto jest bezwypadkowe i nie było jeszcze powtórnie lakierowane, także lakier oryginalny na każdym elemencie. Chętnie pojedziemy do salonu Skody, żeby potwierdzić ten fakt, że samochód był nielakierowany, lub do waszego mechanika, nie ma problemu, lub na dowolną stację diagnostyczną na terenie miasta Elbląg i okolice. Ja tu mam czujnik lakieru, więc zaraz tutaj przy Kamerach czy kamerze sprawdzimy grubość lakieru. Drodzy Państwo, sami sobie teraz też ocenicie. Jak ktoś się nie zna, proszę pokazać film swojemu lakiernikowi. Osoba doświadczona z pewnością po tym filmie stwierdzi, że samochód jest nielakierowany, bezwypadkowy. Także zapraszam. Przy okazji z bliska można się przyjrzeć, jak wygląda lakier. Z tej strony nie ma żadnych wgniot ani rys. Tak jak widać, lakier oryginał. Dach sprawdzimy, zobaczymy, czy nic nie spadło na dach. Proszę bardzo, oryginał. Drodzy Państwo, z tej strony też bardzo ładnie wygląda samochód. Nie ma żadnych rys, aczkolwiek ma dwie takie delikatne wgniotki. No pod kamerą nie będzie tego widać. Mam nadzieję, że zdążymy tutaj umówić naszego pana wgniotkarza, tak zwanego, który potrafi usunąć te wgniotki bez lakierowania, tak zwaną metodą P D R, czyli wkłada druty i prostuje blachę. Tak jak mówiłem, to jest oryginalny lakier. Skoda po lifcie. Pierwsza rejestracja dwa tysiące piętnasty rok, aczkolwiek z taśmy, drodzy Państwo, zapewne ten samochód zjechał w dwa tysiące czternastym roku. Jest to ze stycznia pierwsza rejestracja, także rok produkcji dwa tysiące czternasty. Nawet tu na, ta szyba nam mówi o tym. Szyba jest oryginalna i czwórka tutaj, nie wiem, czy Państwo widzą tą czwóreczkę tutaj na dole. <clears throat> To oznacza <clears throat> rok produkcji szyby. Także przednia szyba również nie była zmieniana nigdy od nowości. Jest oryginalna.
Tu przyłożymy, jeszcze tu na dach przy-, przyłożymy, drodzy Państwo, proszę bardzo, to jest w stu procentach oryginalne wszystko. Tutaj jest plastyk, to nie zadziała. Osłona plastikowa jest. A więc tak, lakier oryginalny, opony Pirelli bardzo ładne są. Opony to w ogóle są, drodzy Państwo, nie wiem, czy Państwo dostrzegą, ale to jest dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, opona, trzydziesty ósmy tydzień. To jest data produkcji opony, także opony są, można powiedzieć, jak nowe. Mamy tutaj środek teraz, środek jak przystało na przebieg jest bardzo zadbany. Tu jest również numer nadwozia, można sobie sprawdzić historię tego samochodu. Zapewne Państwo nie wierzą w przebieg tego auta, więc jeszcze raz pokażę numer nadwozia. Proszę sobie sprawdzić historię tego pojazdu. Przejechany ten samochód ma jedyne siedemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów. Proszę zobaczyć, jak wygląda fotel. Nic tu nie jest wytarte, samochód zadbany, nie woził żadnych towarów, podsufitówka zadbana, nie opada, nie jest podziobana. Oczywiście sześciobiegowa skrzynia biegów, klimatronik, podgrzewane fotele. Skoda świetnie wyposażona jest. Jest tak, y, tapicerka z systemem montażu fotelików Isofix. Są również poduszki dla osób siedzących z tyłu, także bezpieczeństwo jest bardzo ważne. Tutaj nam, o, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Tu są kurtyny powietrzne. W sumie to ma dziesięć poduszek powietrznych ta, ten samochód. Dużo miejsca. Przypominam, cena będzie na l e f kropka p l. Serdecznie zapraszam.
Cztery elektrycznie otwierane szyby, centralny zamek, oczywiście jeszcze tutaj, tak, ku pamięci, książka serwisowa jest, aczkolwiek to jest elektroniczna książka, są tam jakieś dokumenty z przeglądów, takie na kartkach A cztery, także historia jest potwierdzona. Można sobie tą historię również potwierdzić w historii pojazdu gov kropka p l. Sami Państwo zobaczycie, ile ten samochód pokonywał kilometrów. Jest tam wpisane każde badanie techniczne. Każde, tutaj kontrolki niepożądane się nie zapalają. Wszystko działa, drodzy Państwo. siedemdziesiąt sześć tysięcy przejechane kilometrów. Radyjko, klimatyzacja chłodzi. Tu wszystko działa, drodzy Państwo. Już czuć, jak chłodne leci z klimatyzacji. Wszystko jest sprawne. Przyjeżdżając do nas, pojedziemy na stację diagnostyczną czy do salonu Skody potwierdzić stan techniczny samochodu. Jedyna kontrolka, która się pali, to jest ta od pasów. Szyby sprawne, wszystko działa. Tutaj przednia tak samo i tam tylna działa. Szyby lekko przyciemniane z tyłu są. To jest oryginalne przyciemnienie. Tu jest jeszcze taki schowek. Tak jak widzicie, tu na okulary. Wszystko działa, wszystko jest sprawne. Nic tutaj nie ma rzeczy, która by tu nie była sprawna. Tutaj lampkę też. A więc, drodzy Państwo, zapraszamy do naszego komisu Auto Lew Lewandowski, który znajduje się w Elblągu przy ulicy Bociania dwa. U nas również możesz pozostawić swoje obecne auto w rozliczeniu. Zapraszamy do negocjacji. Kupujemy również samochody za gotówkę. Zapraszamy.